Dzisiaj spotkaliśmy się z gestorami bazy turystycznej, gastronomicznej, handlowej.
Woda będzie rozliczana raz w miesiącu.
Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają.
Dzisiaj odbyło się kolejne spotkanie w ramach spotkań noworocznych z przedstawicielami różnych grup społecznych, które funkcjonują na terenie naszego miasta. Dzisiaj spotkaliśmy się z gestorami bazy turystycznej, gastronomicznej, handlowej Kowar. Rozmawialiśmy o problemach związanych z funkcjonowaniem w okresie pandemii oraz o tym, w jaki sposób możemy poszerzyć naszą, naszą współpracę, a także o tym, w jakim kierunku, w, co, w jakim kierunku zmierzają Kowary i co w najbliższym czasie w naszym mieście będzie realizowane, a jest związane właśnie z infrastrukturą turystyczną, gastronomiczną czy też handlową.
W zasadzie trudności w tamtym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, no, były spore, ponieważ no, rok zaczął się bardzo ciężko, również z powodu oczywiście poprzedniego dwa tysiące dwudziestego, dopiero to odbicie nastąpiło w okresie wakacji. Jesień również była takim etapem, gdzie mieliśmy bardzo dużo firm konferencyjnych. Jeśli chodzi o szkolenie, no głównym problemem tutaj w tym, w tym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym było brak klienta grupowego, typowo szkolnego, ponieważ rzeczywiście to bardzo, bardzo się mocno urwało.
W związku z uregulowaniem i uporządkowaniem spraw związanych z wodą, z rozliczaniem wody, e, zamierzamy w najbliższym czasie przekazać większość budynków, którymi się zajmujemy, do rozliczenia przez K S W I K. Będzie to wyglądało w ten sposób, że będziemy przekazywali mieszkańcom umowy w dwóch egzemplarzach do podpisu, które następnie będą musieli do nas zwrócić tutaj do Z E S K u, do siedziby Z E S K u. My je przekażemy do K S W I K u, K S W I K podpisze za siebie, my za siebie. Drugi egzemplarz zostanie przekazany mieszkańcowi i od tego momentu woda będzie rozliczana raz w miesiącu indywidualnie dla każdego mieszkańca. Zamierzamy ten proces przeprowadzić w pierwszym kwartale tego roku. Więc bardzo prosimy wszystkich, żeby się tak jakby zastosowali do, nasz-, do naszych próśb i te umowy przekazywali w miarę szybkości, szybko, w momencie kiedy je otrzymają, po prostu zapoznać się z umową, podpisać i przekazać do nas.
Tradycją naszej szkoły co roku jest organizacja szkolnego konkursu kolęd pastorałek. Z uwagi na pandemię w tym roku postanowiliśmy y, zrobić finał naszego szkolnego konkursu w Miejskim Ośrodku Kultury w Kowarach z uwagi na dużą salę, ale również i piękną scenę, gdzie młodzi wykonawcy mogą się zaprezentować w swoich wykonaniach kolęd, pastorałek, piosenek świątecznych. Ponad dwadzieścia uczestników z klas jeden siedem w swoich niepowtarzalnych wykonaniach pięknych, tradycyjnych polskich kolęd.
Ja jestem widzem i operatorem na szkolny vlog yy, szkoły podstawowej numer trzy w Kowarach. Przyszedłem yy, tutaj też zresztą zobaczyć, yy, jak moi koledzy i koleżanki yy, śpiewają i nawet też z młodszych klas. Yy, I przyszedłem przy okazji nagrywać. Podoba mi się, a ja lubię też zresztą kolendy. Yy, ale w tym roku nie wystąpiłem w szkolnym konkursie, bo w ostatniej chwili <laughs> zapomniałem tekstu.
O Kruszyno moja miła, ból ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj.
To będzie mój piąty raz dopiero, z czwarty w tym roku. Znajoma ze znajomym mnie namówili rok temu i tak się zaczęło. Przyjemność przede wszystkim, adrenalinę. Straszną, fajna rzecz. Dobrze się człowiek po tym czuje.
To jest już mój trzeci sezon. No, efekty są takie, że no, odporność nieco wzrosła. Bywało, bywały momenty gorsze, no ale po, odkąd morsuję, widzę, że, że miewam się dobrze.
Ja pierwszy raz morsowałem. Dzisiaj pierwszy raz debiut mój. Całkiem fajnie. Cztery minutki chyba wytrzymałem. Że jak będzie okazja, to myślę, że będę. Wydaje mi się, że, że jest okej. No, kameralnie fajna atmosfera, także myślę, że częściej będzie, będę przebywał.
No jak jest okazja, to, to morsuję. To, co prawda legalnie nie można w Kowarach, teraz pierwszy raz chyba legalnie, bo na zalewie jest zakaz kąpieli. Gdzieś w strumyku można tak nielegalnie, gdzieś u góry. No ale zobaczymy, jak będzie można tu morsować, no to fajnie. E, dzisiaj było no prawie piętnaście minut. No to w ogóle powinno chyba się kąpać, prawda? Bo to jest basen, żeby się było, można było w nim wykąpać.
Gorzów Wielkopolski. To był taki spontan, przyjechaliśmy zobaczyć, jak inni morsują. No i weszliśmy, nie?
Było fantastycznie. Fantastycznie. Jak będą tutaj takie cykliczne spotkania, bardzo chętnie.